Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę inna sceneria niż zwykle, czyli siewy. Yy, na razie odłożone. No, nie ma słoneczka, nie ma takiego sechu, jest uprawione pod, yy, pod pszenicę dalej, ale no niestety musi to troszeczkę przesnąć, więc wziąłem się za odchwaszczanie rzepaku. Mamy tu już sporo chwastów dwuliściennych. Faza rozwojowa rzepaku jak najbardziej pozwala na to, by wyjechać już z herbicydem, herbicydem dwu, na dwuliścienne. Tak jak widać na załączonym obrazku, jednoliścienne już są praktycznie zniszczone. Jeszcze jakieś tam niedobitki pewnie po, powstają, ale to drugi raz poprawka będzie jeszcze e, robiona. Na razie, na razie widać, że rzepak się wyrządkował, znaczy widać rządki w rzepaku, tak? E, bo te jednoliścienne są troszeczkę przytłamszone, ale lecimy właśnie z dwuliściennymi, bo jest, jest ich naprawdę sporo, na ciężejszej ziemi nawet powschodziły, także tych rumianków, haberków jest sporo, pewnie jakaś przytulia się trafia, więc, więc pora na to, by, by jechać. A tak jak mówię, jest troszeczkę czasu, bo siewy, siewy na razie, na razie dzisiaj są odłożone w czasie. Nawóz jest powysiewany, tylko, tylko w sumie przypiąć yy, siewnik i dalej siać, tak? Ale to jak wyjdzie słoneczko, żeby, żeby ładnie to wyglądało. Yy, Cóż, zaczynamy od, yy, od mieszaniny nawigatora z Butisanem w dawkach odpowiednio zero dwadzieścia pięć i dwa litry. Tutaj na tych polach, gdzie nie ma problemu z bodziszkiem, leci oczywiście Butisan, a w, na innym kawałku, tam gdzie, gdzie jest troszeczkę tego bodziszka, gdzie, znaczy gdzie występuje problem z bodziszkiem, prawda, będzie szło rozwiązanie Belkar plus Kliper. To już na innym polu, też w technologii StripTill wysianym, chociaż tutaj jesteśmy, jeździmy po, po plantacji bezorkowej, bezorkowej w naszej jakby uprawie, czyli Cultus, Cultus Rapid. A A jeżeli chodzi o Belkara, to będziemy, będziemy działać po striptillu, ale po Focusie. Tam akurat na tych działkach jest trochę problemu z, z bodziszkiem, więc inne substancje, inna, inny mechanizm działania.
I po to, po to takie dwa rozwiązania, żeby spokojnie sobie poradziły z odpowiednimi chwastami, które na odpowiednim polu występują. Tu jeszcze mam troszkę problem, znaczy wyskoczyła mi na, na górkach rzodkiew, rzodkiew świrzepa. Tu swoim, swojego czasu był posiany raz, raz, raz. Raz rzepak w technologii Krillfield i zobaczcie, tak na dobrą sprawę nie widać, żeby było gdzieś tam między rządkami inny rzepak. Jeżeli już, to występują, występuje tu rzodkiew, a nie, a nie odmiany tego właśnie też rzepaku, którego domniemanie jest takie, że jak się posieje właśnie rzepak odporny na imazomox, to później mamy problemy ze zwalczaniem tego rzepaku. No i sami widzicie na załączonym obrazku, nie ma jakby problemu z tym, z tym rzepakiem, który był tu wysiewany. Rządki znać, widać rządeczki śmiało, <clears throat> tylko są troszeczkę za, zagłuszone, znaczy zagłuszone, nie wszędzie, nie wszędzie są takie przesmyki, gdzie, gdzie jest, gdzie jest właśnie ta rzodkiew występuje. Ale nie ma tego aż tak dużo, żeby się martwić. Poza tym no, rzodkiew najprawdopodobniej, o, o ile pogoda po, pozwoli, to ona nawet potrafi zakwitnąć w, do, do końca, do końca roku kalendarzowego, także jakiekolwiek ewentualne przymrozki ją wyniszczą i będzie, i będzie spokój. Jest to jakiś, jakiś problem, tak, bo wiadomo, <clears throat> ona pobiera składniki, można powiedzieć, że jest konkurencyjna, znaczy nie można powiedzieć, tylko jest konkurencyjna dla rzepaku. Yy, kolokwialnie mówiąc, wyżera yy, jedzenie, pokarm dla rzepaku, ale nie jest to aż tak bardzo yy, liczna populacja tej rzodkwi na, na tym polu. No i sami widzicie na załączonym obrazku, że rządeczki, rządeczki znać. Jest on mniejszy niż po striptillu, co prawda dwa dni różnicy, ale tam mamy całkiem inną technologię i, i widać, widać różnicę w rzepaku, mimo że to tylko dwa dni różnicy siewu, ale różnica widoczna gołym okiem. Nie trzeba, nie trzeba się nawet przyglądać, tylko wystarczy rozejrzeć się i, i wszystko, i wszystko widać. E, Tak, tak na, na pokrótce też chcę wam zobrazować inne, <clears throat> inne rzepaki, inne odmiany wysiane w innych technologiach, także na razie, na razie tutaj z wami się <clears throat> na chwilę e, rozłączę, że tak powiem, i będziemy się słyszeć również na striptillu, na rzepaku wysianym po orce oraz na Na rzepaku wysianym w technologii jakby innej niż stripti-, innej, innym striptillu, czyli yy, siewnikiem yy, marki Horsch Focus. Yy, Także to, to wszystko do obejrzenia dzisiaj będzie w dzisiejszym odcinku. Nie chcę tylko w jednym miejscu się skupiać. Tu mamy <clears throat> na załączonym obrazku wysianą Gloriettę i tak jak widzicie, za tą góreczką za jed-, przy kolejnej ścieżce już jest wysiana Floretta. Troszeczkę widać różnicę, prawda? Jest jakby, jakby ciut mm, ma inny wigor, o tak to określę, ciut większa jest. Ale to jeszcze tylko tutaj zawrócę, przejadę i będzie widać. Myślę, że w poprzek pola również też widać, odkąd, odkąd jest zmiana odmiany. Jednak odmianowość ma też, też swoje, rządzi się swoimi prawami. A tu przez drogę mamy Invigora jedenaście sześćdziesiąt pięć, wysianego właśnie w technologii StripTill. Na tym też się troszeczkę skupimy, jak, jak wjadę na tamto pole. A teraz, o, tu widać na załączonym obrazku, już ta ścieżka chyba jest nawet florettą psiana, a tu mamy Gloriettę. Tak to wszystko wygląda. Do usłyszenia wkrótce na kolejnym polu. No i teraz akurat jesteśmy na, yy, na rzepaku po striptillu, może wysiewanego w technologii StripTill. Tak wygląda. No, komentarz pozostawiam wam. Dla mnie bomba. Jeżeli chodzi o chwasty, tak jak mówiłem, już tutaj rumianowate pojawiają się. Mamy tutaj yy, najprawdopodobniej rumianek, bądź też marunę. Ale nie ma tych chwastów aż tak dużo yy, w tej technologii, bo tak jak wiadomo, tutaj boki mamy nieruszane, prawda? Yy, jedynie co jest tutaj, ale rzepak tutaj ładnie go przy, przysłania, więc tych chwastów tak na dobrą sprawę jest bardzo mało. No, jakiś fiołek się trafił, tak, ale naprawdę trzeba, trzeba troszeczkę ich poszukać. Co prawda, tak jak mówiłem, w striptillu nie ma aż tak dużo tych chwastów, ale wiadomo, jest metazachlor, on również działa doglebowo, więc w razie jakichkolwiek wschodów nowych chwastów będzie on, będą one porażone tąże substancją. Mamy tak jak tutaj, to też jest jakiś fiołeczek wychodzi, naprawdę bardzo mało. Jeżeli chodzi o rzepak Invigor, słuchajcie, wygląda on tak, jak na załączonym obrazku. Mamy tu jedną parę liści, drugą parę liści, trzecia wychodzi.
No można powiedzieć, że to jest czwarty liść, trzecia, yy, trzecia para wychodzi, czyli mamy dwa, cztery, no pięć liści. Można byłoby ten zabieg ciut wyprzedzić, tak? Ale tu jest, tak jak mówię, StripTill, nie ma aż tak dużo chwastów. Przejedziemy za chwilę na mm, obiadę, tylko, znaczy dookoła mam już objechane, tylko, y, tylko zrobię ten kawałeczek, przejedziemy na, mm, na rzepak po orce, tam też wyjdę i na pewno tych chwastów będzie ciut, ciut więcej. Korzenia mi się troszeczkę urwało tutaj, nie ma objawów żerowania śmietki, także jest tutaj jak najbardziej na plus. Rzepaczek piękny, za chwilę będzie, znaczy praktycznie on już jest do regulacji, ale to, to jeszcze troszeczkę trzeba będzie na to poczekać. Mam nadzieję, że jak w tym tygodniu skończę siewy pszenicy, to będzie można robić już yy, regulację. Dobra, ja jeżdżę i za chwilę słyszymy się na polu rzepaku po orce. I tu jesteśmy na yy, plantacji rzepaku, gdzie jest wysiany w orkę. Co pierwsze się rzuca, na pierwszy rzut oka widać, że mamy sporo samosiewów rzepaku. Nie jest to nic innego jak rzepak, yy, ponieważ te listki nie są omszone, nie mają, nie mają włosków, więc, yy, więc jest to rzepak. Został wyorany. Yy, tak jak wiadomo, u nas technologia bezorkowa. Tym razem poszedł tutaj pług, z tego względu, że to było poprzężycie, było bardzo dużo resztek pożniwnych, słomy. Yy, I zostało pewnie wyorane to, co było wymieszane, wyorane na wierzch i no i tyle. No tu nie ma, nie ma jakby co, co dyskutować. Rzepak w rządkach jest, bo widać, że ten w rządkach jest większy. Zobaczcie, jaki piękny rzepak jest w rządku. Mam nadzieję, że uda mi się wyrwać z korzonkiem. O! Co prawda nie jest to aż taki duży korzeń jak po, jak po striptillu, ale też jest niedużo, niedużo mniejszy. I również mamy jedną, drugą, znaczy jedną parę, drugą i trzecia para liści wychodzi. Także nie jest on, nie, nie różni się dużo od tamtego. Co prawda jest tu większa konkurencja, większe zagęszczenie tego rzepaku. No cóż, na to wpływu jakby nie mam, znaczy po, poniekąd mam, tak, bo można byłoby pokusić się o to, by by tak często nie siać rzepaku. Chociaż tu jest trzeci, znaczy trzy lata nie było rzepaku i teraz w czwartym roku jest rzepak. Nie, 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 nie szybko następuje to po sobie, no ale jak widać gdzieś miejscami jest to zagęszczenie, pewnie ścieżka była tutaj jakaś i został on wyorany. Jeżeli chodzi o chwasty, no tutaj mamy, tak jak mówię, już większe zagęszczenie. Zobaczcie, tutaj mamy chwaściki, tu, tu mamy, tu. Także tych chwastów tu na tej ziemi jest ciut więcej, tak? Mamy tutaj gołą ziemię odkrytą, nie ma resztek pożniwnych, prawda? Więc, więc całkiem inaczej, całkiem inaczej to wygląda. No i tak na dobrą sprawę, Nie ma co narzekać, prócz tego, że rządków nie widać, to mi się jakby wizualnie nie podoba, ale cóż, najważniejsze, że rzepak jest, wygląda fajnie, mógłby być lepszy, ale jest taki, jaki jest. Odmiana tutaj Capello. Ja kończę to pole, przejeżdżam na ostatnie, na ostatnią odmianę, gdzie była wysiewana również w striptillu, z tym, że przy użyciu innego, innego siewnika. Za chwilę słyszymy się i widzimy na ostatnim, na ostatniej plantacji. No i jesteśmy na ostatniej plantacji rzepaku. Rzepaku, słuchajcie, odmiany P T trzysta trzy z genem odporności na zgniliznę twardzikową. No i specjalnie zatrzymałem się tutaj na tym ciężejszym kawałku, na tej glince, tak żeby zobrazować wam, bo po tym fokusie tak rzeczywiście tych, tenże, te, te redlice trochę popodskakiwały, tak? Ale zobaczcie, rządeczki pięknie znać. Widać, że tu jeszcze, jeszcze ślimun grasował, tak? Ale, ale już jest on zniszczony, bo nie ma wyżartych takich placy, tak? Także ślimaka zczyściło, bo widać, że tu też granulek już też nie ma, że są, że są, słuchajcie, pożarte te granulki. Jeszcze gdzieś tutaj, o, a co to tutaj jest? Zobaczcie, jakieś jajeczka odkryłem. Czy to ślimak by złożył? Może to być? Że to jest ślimaka sprawka? Zobaczcie. Takie jajeczka znalazłem. Wydaje mi się, że to może być, że ślimak złożył te jajka i gdzieś to się będzie teraz tutaj wykluwało. Chociaż ślimaka jakoby nie widać. Jeszcze kilka bryłek popodrzucam. Siedzi skurwygnot. Także zobaczcie, to się chyba powykluwało i jeszcze ten ślimak tutaj siedzi. Znalazłem. Także musiał, muszą to być jajka ślimaka. Nie ma innego wyjścia. Także jeszcze tu trzeba z granulami lecieć, bo jak widać, gdzieś on tutaj właśnie złożył sobie jajcungi i będzie mi tutaj robił burdel na polu, a na to mojej zgody nie ma. No niestety. Jeszcze tu sprawdzę gdzieś pod bryłkami, czy on się nie schował. Tak, nie, tutaj jeszcze trzeba, trzeba normalnie lecieć z, z granulatem, bo widać, że chyba, chyba naprawdę złożył jajka i młode wykluły się i gdzieś tu, i gdzieś tu jeszcze nam pod, podjadają rzepak. Widać, że ewidentnie tutaj y, grasuje, a nie chcę, żeby mi znowu zeżarł, czyli trzeba jeszcze raz y, lecieć i, i siać, y, i siać granulat. No tak jak widzicie, rządeczki są piękne, tak?
I to jest te pole właśnie, gdzie, gdzie mamy problem z bodziszkiem, znaczy gdzie występuje problem z bodziszkiem yy, i, i trzeba, trzeba tutaj z, go, go zwalczyć. Dlatego tu idzie rozwiązanie Belkar plus Kliper. Yy, takie oto rozwiązanie. Yy, no i tak na dobrą sprawę, słuchajcie, to tyle. Tu nie ma co za bardzo yy, więcej biadolić, gadać, tak? Jest ok, rzepak, rzepak w rządeczkach też jest piękny. Zaraz wyrwiemy jedną roślinkę, zobaczymy jak, jak jest z korzeniem. O, urwałem korzeń. Śmietki nie ma, korzeń ok i tak samo. Jedna para, druga para, yy, trzecia wychodzi. Także zaraz też będzie to do skracania. Tylko, mm, tylko się uporamy z siewami. Myślę, że w przeciągu dwóch, trzech dni będziemy tutaj walczyć z, z, z regulacją. Znaczy nie, nie tyle co walczyć, ale będziemy robili tutaj regulację, regulację mm, rzepaku. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.